Szanowni Państwo, witam Państwa na kanale Helix Tarot. Mam na imię Aleksandra i tytułem wstępu chciałam powiedzieć kilka rzeczy. Czytania, które Państwu tutaj przedstawiam, to są czytania ogólne, więc proszę brać z nich to, co rezonuje, a resztę zostawić, nie naginać na siłę do siebie. Jeżeli potrzebujecie Państwo czytania indywidualnego, to zapraszam do siebie. Mój adres e-mail to jest helixatar małpa gmail kropka com. Widać go zazwyczaj na filmach w lewym dolnym rogu filmu, jak również jest zamieszczony w opisie filmu. Proszę do mnie pisać, ja zawsze odpisuję, nie zawsze od razu, ale, ale zawsze, zawsze odpowiem. To po pierwsze. Po drugie, znak zodiaku. Ja tutaj robię czytania również dla znaków zodiaku. Tak się utarło, że najczęściej patrzymy tylko na swój znak słoneczny, czyli, czyli znak, w którym było słońce, kiedy się rodziliśmy. Moim zdaniem dużo się na tym traci, w takim sensie, że mamy też różne <clears throat> inne ważne miejsca w horoskopie urodzeniowym. Jednym z najważniejszych miejsc, nie wiem czy nie ważniejszym od Słońca, jest nasz ascendent, czyli znak wschodzący. Polecam go sobie sprawdzić, jeżeli go nie znacie. W opisie filmu na dole też macie link do strony, gdzie możecie sprawdzić ten znak, jeżeli znacie swoją dokładną godzinę urodzenia, wtedy go można sprawdzić. Mamy też ważne umiejscowienia w horoskopie urodzeniowym, jeżeli chodzi o planety osobiste, czyli Merkurego, Wenus, Marsa. Miejsce Księżyca również jest ważne, więc bardzo Wam polecam obejrzeć nie tylko dla swojego znaku słonecznego czytanie, ale też dla znaku księżycowego i przede wszystkim dla ascendentu, dla znaku wschodzącego. I w końcu bardzo ważna rzecz, te czytania to nie jest wyrocznia. Te czytania nie mają Wam mówić, co macie robić w życiu. One mają być podpowiedzią, mają być inspiracją, mają być pomocą, mają być oparciem, mają być wskazówką. Natomiast absolutnie nie zabierają Wam i nie mają taki, takiego celu zabierać Wam władzę nad Waszym życiem. To jest wspaniała sprawa, że możemy naszym życiem kierować. Nie mówię, że jesteśmy za wszystko odpowiedzialni, bo to by była utopia jakaś, a może antyutopia. Ale mamy pewien obszar, w którym rzeczywiście możemy działać i bardzo Was do tego zachęcam, żeby tą władzę nad swoim życiem sprawować i nie oddawać jej nikomu i niczemu, zwłaszcza nie mnie i nie tarotowi. A na koniec bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na kanale, za wszystkie lajki, za wszystkie udostępnienia.
za wszystkie komentarze, za listy, które do mnie piszecie i za każdy inny rodzaj wsparcia, jaki od Was dostaję. Jest ono dla mnie bardzo, bardzo cenne. Zapraszam osoby zainteresowane na mojego Patronite'a, gdzie można też wybrać sposób wspierania kanału odpowiedni dla siebie. A teraz uzbrojeni w tą wiedzę możemy przystępować do czytań. Zapraszam do czytania dla Was. Dzień dobry, bliźnięta. Czytanie dla Was na sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Robimy w tym miesiącu krzyż celtycki, taki dość tradycyjny. Popatrzymy sobie, jakie energie są dla Was na ten miesiąc, z czym można się pobawić. Pierwsza karta to jest bieżąca energia, czyli jak, jak wygląda ten punkt startowy teraźniejszości, od którego to czytanie zaczniemy. Teraźniejszość bliźnięta, sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co temu wychodzi naprzeciw? To może być wyzwanie, to może być problem, to może być przygoda, to może być coś, co wymaga pewnego dostosowania, jakiś taki czynnik, czynnik wpływu na tą sytuację, coś, z czym przyjdzie się zmierzyć. Trzecia karta mówi o tym, co jest głęboko, co może być schowane, czego możecie nie wiedzieć, nie widzieć. To mogą być głębokie uwarunkowania tego procesu, który tutaj widać. To może być podświadomość. To może być coś, do czego nie macie dostępu. Karta numer cztery to przeszłość. W tym czytaniu rysujemy sobie taką linię przechodzącą przez trzy punkty. To jest przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, więc przeszłość jest ważnym punktem, który pomaga określić kierunek tego procesu. Karta numer pięć to cel, wasz cel świadomy. Czego wy chcecie? Co chcecie osiągnąć w tym procesie? A, tak, co, co, co jest w waszej głowie? Na czym się chcecie skupić? Co chcecie osiągnąć? I e, ostatnia karta mówi właśnie o przyszłości, o tym, co, co jest następnym przystankiem na tej trajektorii, co się tam będzie działo lub nie działo.
Przyszłość. Zazwyczaj niezbyt daleka, tak? Bo to są czytania na miesiąc, mniej więcej. Chociaż czasami pokazuje się coś więcej, tak? Kiedy mamy do czynienia z procesem, który jest bardziej e, złożony, skomplikowany i tu widzimy na przykład jego wycinek. E, jeśli poczuję potrzebę, to wyciągnę jeszcze jedną kartę z wyroczni, ale to zobaczymy w trakcie czytania. No więc ten punkt początkowy to pięć mieczy. Mm. Mamy tutaj mantę na, na karcie narysowaną, czyli takie zwierzę, które generalnie jest bardzo pokojowe, yy, stara się wtopić, chociaż może akurat ta ma bardzo wyraźny rysunek, ale pływa sobie przy dnie. Natomiast ma bardzo groźny yy, kolec jadowy, którego czasami używa i który potrafi być śmiercionośny. Pięć mieczy zawsze mówi o pewnym lęku, yy, o sytuacji wymagającej strategicznych decyzji, które zazwyczaj wiążą się z pewną stratą. Strategia nie, nie, nie łączy się ze słowem strata, mimo że ma <laughs> pierwsze cztery litery takie same. Um, a może się łączy, o tym nie wiem. Sprawdzę to później. W każdym razie często mamy tutaj do czynienia z takim intelektualnym planowaniem, co mi się opłaci, gdzie mi się, gdzie, gdzie powinnam, powinienem postawić jakąś linię, powiedzieć nie, na co się zgodzić, na co się nie zgodzić. <clears throat> I często się to łączy ze stratami, bo jest to jeden z, z procesów wyodrębniania się, oddzielania się od innych, oddzielania się od, od świata, od jakiejś takiej płynności. Piątki zawsze mówią o pewnym kryzysie, o, o tarciu, o niezgodzie, o tym, że są różne e, pomysły na to, co w danej sytuacji zrobić. Często piątka mieczy oznacza pewien konflikt personalny, a, w którym trzeba się zdecydować, po jakiej stronie stoimy. E, czasami oznacza właśnie rozterkę intelektualną. Co mam zrobić z, z, z sytuacją, która wymaga mojej odpowiedzi i nie widzę dobrego wyjścia. Często w pięciu mieczach właśnie nie ma dobrego wyjścia. Każde wyjście łączy się z jakąś mniejszą lub większą stratą, więc warto tutaj, warto tutaj się zastanowić, co mogę poświęcić. Co mogę poświęcić w tej sytuacji, co nie będzie łamać mojego kręgosłupa etycznego, co w długiej perspektywie jest zgodne z moim, z moimi wartościami. To jest zawsze to pytanie, które sobie warto postawić. Tak? Pytanie o wartości. W piątce. W siódemce też, ale w piątce, w piątce szczególnie. Bo ona jest ważnym punktem. To jest punkt zwrotny, który decyduje jakby o tej drugiej połowie cyklu. Tak? Mamy w tarocie kartę od jeden do dziesięciu, więc piątka jest w połowie. I ona decyduje o tym, co jest, co jest dalej. Czy idziemy do przodu w jakimś procesie, czy może się cofamy, czy nie chcemy go podejmować. Co temu wychodzi naprzeciw? Paź denarów. E, tak jak pięć mieczy mówi o umyśle, bo jest to żywioł powietrzny, tak paź denarów to jest wcielona ziemia, tak? Czyli e, ten żywioł bardzo, bardzo materialny. E, I myślę, że to jest raczej okazja niż coś, co, co będzie Wam przeszkadzać. To znaczy uziemienie zawsze sprzyja trafnym rozwiązaniom. Więc jeżeli jesteście w sytuacji, w której zastanawiacie się, co dalej, w której jest jakiś kryzys, to zejście na ziemię, przyjrzenie się materialnym podstawom tej sytuacji, zmierzenie, zważenie, właśnie odwołanie się do wartości, dowiedzenie się też czegoś więcej, to jest tutaj istotne. To jest to, co robi paź denarów często. On się dowiaduje, on się uczy. On się ustawia względem rzeczywistości, takiej, która, która jest mierzalna i policzalna. To Wam pomoże, myślę. To jest, to jest takie nawoływanie Was do tego, żeby w tej sytuacji nie opierać się tylko na intelektualnych dywagacjach, ale też poczuć to w taki bardzo namacalny sposób i odwołać się do rzeczywistych miar, tak? Nie do, nie do jakichś koncepcji, nie do koncepcji, tylko do rzeczywistych bytów, do rzeczywistych przedmiotów, do rzeczywistego czasu. A oczywiście to, to może być w niezgodzie jedno z drugim, tak? To intelektualne poczucie, że muszę coś wybrać, że muszę gdzieś postawić linię, powiedzieć nie, coś odrzucić, kogoś odrzucić, yy, może stać w sprzeczności yy, z tym, z tym gruntowaniem, gdzie być może decyzja wcale nie jest potrzebna, tak? Zobaczymy, co tutaj będzie przeważać, jaki żywioł będzie przeważać. Czy będzie przeważać, bo może wcale nie. Głębokie uwarunkowania albo podświadomość, coś ukrytego. O, to jest sąd, to jest bardzo mocna karta.
Więc tu wydaje mi się, że jest duża stawka tej strategicznej decyzji. Być może nawet większa niż Wam się wydaje. Bo sąd y, tak naprawdę mówi o nowym, nowym etapie życia, nowym życiu, tak? Jakimś zupełnie nowym rozdziale. I mówi też o tym, że decyzja, którą podejmiecie, będzie miała duży wpływ na to, jak potem będziecie siebie postrzegać, albo jak ktoś Was będzie postrzegał. To też może tak być. Sąd wymaga zmierzenia się z całym bagażem, który niesiemy. Z podliczeniem wszystkich za i przeciw, z wyciągnięciem różnych trupów z szafy, nad którymi nie chcieliśmy się do tej pory zajmować. I z takim bardzo dogłębnym, mówiąc językiem religijnym, rachunkiem sumienia, tak? Chociaż wydaje mi się, że to wcale nie musi być związane z religią, ten rachunek sumienia, tak? Z takim policzeniem się rzeczywiście. I ten, ten proces, który się tutaj dzieje, ta karta mi mówi, że może być głębszy niż wam się wydaje, że może sięgać dużo dalej i że może mieć dużo większy wpływ też na waszą przyszłość niż się w tej chwili wydaje. To może się wydawać dość trywialną decyzją, jakimś, jakąś małą wygraną albo małą przegraną, ale <clears throat> to, czym się posługujecie, podejmując tą decyzję, będzie miało duży wpływ na, na wasze późniejsze siebie, rozumienie siebie, no właśnie, postrzeganie siebie, ale też ocenianie siebie, bo w sądzie zawsze mamy ten element ocenny. Dobrze, źle, jasno, ciemno, tak? Oczywiście super ważne jest wybaczenie tutaj i to też może być taki czynnik, który gdzieś tu jest, ale jest niedostępny, jest niewidziany, jest pomijany, niezauważany. <clears throat> Zastanawiam się, czy nie chodzi przypadkiem o jakiś... Może być tak, że lękacie się jakiejś decyzji, bo boicie się, że ona jest niewybaczalna, albo coś z przeszłości jeszcze promieniuje na was. Zobaczmy tą przeszłość. Rycerz mieczy, no właśnie. No właśnie. Rycerz mieczy to jest taka postać, zresztą bardzo związana z waszym znakiem, bo to jest um, najbardziej ruchliwa część powietrza, tak? E, związana z ogniem, związana ze zmianą w związku z tym. Wy jesteście zmiennym znakiem powietrznym. E, I to jest oczywiście bardzo błyskotliwa postać, szybka, która Potrafi być bardzo uparta, skupić się na celu i być skuteczna jakby w swoich, w swoich działaniach, szczególnie w swoim myśleniu. Potrafi też być za szybka. I rycerz mieczy często w tarocie niechcąco wywołuje yy, ból, wywołuje straty, wywołuje zniszczenie. Więc może być tak, że widzicie siebie, yy, albo ktoś was widzi w otoczeniu jako osobę, która nabroiła, chcąc dobrze, która yy, jakby bieg, biegnąc do swojego celu, chcąc, chcąc coś osiągnąć, po drodze yy, albo nie zauważyła jakichś możliwości, albo je zdeptała wręcz. Może przy okazji kogoś pokale, pokaleczyliście, tak? Rycerz mieczy w przeszłości może to oznaczać. Eee, no właśnie. I teraz pytanie, czy widzicie dla siebie drogę odkupienia, drogę wybaczenia? To nawet może być kwestia wybaczenia samej sobie, samemu sobie. Za jakieś błędy, które się popełniło. Mimo że, jakby mówię, wydaje mi się, że zawsze mamy dobrą wolę, tak? Chcemy dobrze, chcemy, chcemy coś osiągnąć, chcemy, chcemy być kimś więcej, chcemy być tak lepsi w swoich oczach. A po drodze wychodzi czasami inaczej. Możecie też, mam wrażenie, tutaj czuć jakąś potęgę konsekwencji, jakieś, jakąś siłę konsekwencji, że musicie już tkwić w jakimś obrazie siebie, jako tego rycerza mieczy, takiego trochę postrzelonego, wiedzącego najlepiej też. I może być taka tendencja do brnięcia w to, a ktoś może wychodzić do was z zupełnie inną energią, z zupełnie inną inicjatywą i też właśnie z, z możliwością wybaczenia, z możliwością odkupienia. Jest ta możliwość, o tym mówi sąd. Pytanie, czy wy ją widzicie? Czy nie brniecie w coś, co na dłuższą metę wcale wam nie pomoże? Tak trochę to tutaj yy, mi się rysuje. Może, może być tak, że nawet nie rozumiecie, że ktoś może chcieć wam coś wybaczyć, odpuścić, albo że wy możecie sobie to sami zrobić, same zrobić. Zobaczmy, jaki jest cel świadomy. Cesarz. Dominacja. Więc to jest bardzo takie no, mocne czytanie. Mocne czytanie poruszające trudne tematy. Jeśli chcemy władzy i chcemy struktury i chcemy porządku, bo to wszystko symbolizuje cesarz. Przy czym nie mówię, że wy chcecie tego wszystkiego naraz. Może po prostu potrzebujecie pewnej struktury, może potrzebujecie bezpieczeństwa, może potrzebujecie odpowiedzialności. Tak też może być. Niemniej to oznacza, że czasami trzeba właśnie coś odrzucić, powiedzieć komuś nie, odsunąć kogoś poza ten obręb czwórki, poza ten świat, który bierzecie pod swoją opiekę, bo to też robi cesarz. Na tym też polega odpowiedzialność. Um, Więc jakby jest to zrozumiałe, ta piątka mieczy w tym kontekście. Jest ona zrozumiała. Pytanie, jakim, jakim cesarzem chcecie być? Czy chcecie być cesarzem dobrym, wyrozumiałym, sprawiedliwym? Czy chcecie być cesarzem, który ma nieograniczoną władzę? I to jest ta ciemna strona cesarza, która jest w sumie tyranią, tak? Że nie akceptuje niczego poza tym, co jest moje, co jest ze mnie. Nie przyjmuje sprzeciwu, nie przyjmuje innych, innych zdań. A mam wrażenie, że zobaczcie, ten paź, paź denarów też symbolizuje często dziecko, osobę młodą, osobę niedoświadczoną, ale też osobę ufną. I zastanawiam się, czy ktoś do Was nie przychodzi jednak w ufności, że Wasze królestwo będzie dla niego otwarte i będzie dla niego łaskawe. Czy potraficie, to jest pytanie, na tyle się nie lękać, na tyle mieć w sobie takiej pewności, żeby dopuszczać, dopuszczać osoby, które nie do końca pasują Wam do jakiejś formy, żeby dopuszczać coś, co nie płynie właśnie z Was, z Waszego pomysłu. Bo to wymaga pewnej elastyczności, tak? A ta elastyczność jest przeciwieństwem sztywności. Sztywność bierze się z pewnego lęku, tak? I ten lęk tutaj widać. Ale widać też pragnienie czegoś więcej, czegoś właśnie, żeby objąć coś więcej. Więc tak naprawdę jest tutaj pytanie o bogactwo tego królestwa. Bo jeśli robimy coś tylko z siebie i dla siebie, to to e, będzie miało pewną e, ograniczoną pulę e, zasobów. Kiedy dopuszczamy do tego innych, kiedy dopuszczamy do tego inne pomysły, inne kolory, to to się robi bardziej bogate. Pytanie, na ile się czujecie silni, silne, żeby do tego bogactwa dopuścić. No ciekawe czytanie. Zobaczmy, ku czemu to wiedzie, jak wygląda ta trajektoria czasowa. Król denarów. Fajnie. To jest, to jest, to jest dobry rozwój. To jest zrozumienie wagi odpowiedzialności, myślę. I jednak wyjście naprzeciw swojemu lękowi w kierunku większej szczodrości. Dobry jest progres poprzez rycerza mieczy do króla denarów, dlatego że mamy tutaj wejście jakby na wyższy poziom rozwoju. To jest, to jest pełna forma, tak? To jest forma dojrzewająca, to jest forma pełna.
Więc być może wpływ tego kogoś szczerego, ufnego jest tutaj dla Was bardzo uzdrawiający. Może udaje się Wam dopuścić właśnie tą większą obfitość, mimo że to nie pasuje do jakiejś intelektualnej wizji, którą macie. Może potraficie właśnie bardziej objąć, objąć więcej w ramach tego swojego królestwa, swojej władzy, swojej odpowiedzialności e, niż do tej pory. Mimo że wiąże się to z wyjściem naprzeciw swojemu lękowi i z obawami, jak to będzie ocenione i czy będzie mi coś wybaczone, mam wrażenie. Czy będzie mi coś wybaczone, czy będzie, czy znajdę zrozumienie. Być może, czy znajdę zrozumienie w sobie samej, w sobie samym. Bo może się to wydawać niekonsekwentne. Ale ja chwalę niekonsekwencje, bo niekonsekwencja często jest wyrazem mądrości, którą się nabywa po drodze. I fajnie, bo ten król denarów, on, on wie, co jest jego i to ceni, ale też wie, co zgromadził i to też ceni. I owszem, on nie dopuszcza wszystkich do swojego skarbca, ale wie, kogo dopuścić, a kogo nie. I nie wynika to z lęku, ale wynika to właśnie z dbałości. Z dbałości o swoje królestwo i z tej odpowiedzialności, o której tutaj e, mówiłam przy cesarzu. Więc myślę, że jest tutaj opcja. Przepraszam, helikopter przelatuje. Więc jest tutaj opcja bycia tym właśnie cesarzem e, łaskawym, cesarzem słońca, cesarzem, który e, czuje się na tyle silny i władczy, że dopuszcza e, pewne odstępstwa, tak? Pewne inne kolory niż do tej pory. Więc o, o tyle powiem Wam, że to czytanie na początku wyglądało dość groźnie i, i niepokojąco, to ta karta końcowa dosyć mnie uspokaja. I myślę, że to jest dobra droga. Potencjalnie oczywiście, bo tak jak na początku mówiłam we wstępie, to nie jest żadna wyrocznia i wiele, wiele zależy od tego, jak, jak, jak kierujemy tym procesem, co z niego chcemy wyciągnąć, jakie mamy intencje, tak? Natomiast potencjalnie jest to bardzo, bardzo rozwojowy proces i taki łagodzący, łagodzący, usuwający lęk, sprowadzający większe bogactwo w wasze życie. Czego Wam z całego serca życzę. Wszystkiego dobrego na ten czas. Dużo zdrowia. Niech Wam się wiedzie. Niech to będzie bardzo dobry miesiąc. Wszystkiego dobrego. Tymczasem.